Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite.pl. Edukacja. Geoedukacja. Ciekawostki geoedukacji. Rekordowe temperatury powietrza. Rekordy to coś, co zawsze oddziałuje na wyobraźnię. No więc sprawdźmy, jak ciepło jest w najcieplejszych i najzimniejszych miejscach na naszej planecie. Dane, o których tutaj usłyszycie, są aktualne na kwiecień 2023 roku i uznane przez WMO, czyli Światową Organizację Meteorologiczną. Najwyższą temperaturę powietrza zanotowano w Furnace Creek, gdzie znajduje się siedziba władz Parku Narodowego Doliny Śmierci. 13 lipca 1913 roku zmierzono tam temperaturę o wartości 56,7 stopnia Celsjusza. Niektórzy jednak podważają wiarygodność tych danych. Zresztą podobna sytuacja dotyczyła poprzedniego, najgorętszego miejsca na naszej planecie. Do 2012 roku była to Azizija w Libii, w której w 1922 roku zmierzono temperaturę wynoszącą 57,8 stopnia. Dolina Śmierci to generalnie bardzo gorące miejsce. W 2020 i 2021 roku notowano tam temperatury wynoszące 54,4 stopnia Celsjusza. Przypominam, że cały czas mówimy o temperaturach w cieniu. Dla porównania w Polsce najwyższą temperaturę zanotowano w Pruszkowie, ale tym pisanym przez O z kreską, bo chodzi o Pruszków w województwie opolskim. W 1921 roku pomiar wskazał na 40,2 stopnia Celsjusza. No i może jeszcze tak dla kontrastu, najwyższa temperatura, jaką zmierzono na biegunie południowym na stacji Amundsen-Scott, wyniosła minus 12 stopni, a miało to miejsce w 2011 roku. Mówiąc o najwyższych temperaturach, warto także wspomnieć o okresach gorąca.
W zachodniej Australii na przełomie 1923 i 1924 roku zanotowano trwający 160 dni, czyli prawie pół roku okres, gdzie każdego dnia notowano temperatury przekraczające 37,8 stopnia. Temperatura gruntu oczywiście będzie znacznie wyższa od temperatury powietrza, a najwyższa, jaką zanotowano, wyniosła prawie 100 stopni Celsjusza. Miało to miejsce w 1972 roku. A gdzie? A jakżeby inaczej, w Dolinie Śmierci. No to teraz ta mniej przyjemna część. Było o upałach, to teraz o mrozach. Najniższa zanotowana temperatura na naszej planecie wynosi minus 89,2 stopnia Celsjusza. Pomiar ten wykonano w 1983 roku na stacji Vostok, znajdującej się na Antarktydzie. Łatwo więc policzyć, że różnica temperatury pomiędzy najcieplejszym a najzimniejszym miejscem na naszej planecie wynosi ponad 150 stopni Celsjusza. W Polsce jest zdecydowanie cieplej. Najniższa temperatura, jaką u nas zanotowano, wyniosła minus 41 stopni Celsjusza. Pomiaru tego dokonano w Siedlcach, a pochodzi on ze stycznia 1940 roku. Tak więc różnica pomiędzy najwyższą a najniższą temperaturą w naszym kraju to nieco ponad 80 stopni Celsjusza. Ciekawe sytuacje dotyczą nie tylko maksymalnych i minimalnych temperatur, ale także zmian temperatury. W 1943 roku w południowej Dakocie temperatura w ciągu 2 minut wzrosła o 27 stopni, z minus 20 do plus 7. W ciągu 24 godzin najszybszy wzrost osiągnął aż 57 stopni. Miało to miejsce w Montanie w 1972 roku. Z kolei miejsce, które w największym stopniu powinniśmy sobie kojarzyć z największymi różnicami temperatur pomiędzy latem a zimą, to Syberia. To właśnie tam zanotowano najwyższą amplitudę, czyli różnicę temperatury. W Wierchojańsku zimą 1885 i też w 1892 roku termometry wskazały temperaturę minus 67,8 stopnia.
W tym samym miejscu w czerwcu 2020 roku zanotowano temperaturę 38 stopni Celsjusza. A więc różnica pomiędzy najzimniejszą a najcieplejszą temperaturą przekracza tutaj 100 stopni. W takich miejscach, gdzie występują duże amplitudy, człowiek musi dostosować się nie tylko do bardzo niskich temperatur, zapewniając sobie na przykład ogrzewanie, grube ubrania czy izolację termiczną domów, ale także i do wysokich temperatur w okresie letnim, a więc wydatkami ponoszonymi na przykład na klimatyzację.